Zespół Savanta to rzadkie schorzenie, fascynujące okno na ludzki mózg. Sawanci posiadają niezwykłe umiejętności, często połączone z niepełnosprawnością intelektualną. Najbardziej znanym sawantem był Kim Peek, inspiracja dla filmu Rain Man. Potrafił zapamiętać niemal wszystko, co przeczytał. Ta wyjątkowa pamięć szła w parze z trudnościami w interakcjach społecznych i codziennym funkcjonowaniu. Zespół Savanta rodzi pytania o mózg. Jak ktoś może mieć niezwykły talent w jednej dziedzinie, a ograniczenia w innych? Badanie sawantów pomaga nam zrozumieć potencjał mózgu i to, jak potrafi on kompensować trudności. To podróż w niezwykłość, świadectwo zdolności mózgu do adaptacji i zaskakiwania. Rozumiejąc tych wyjątkowych ludzi, zyskujemy cenny wgląd w złożoność ludzkiego umysłu. Kim Peek urodził się w Salt Lake City w stanie Utah z powiększoną głową i anomaliami mózgu. Lekarze powiedzieli jego rodzicom, że będzie ciężko upośledzony. Kim jednak przekroczył oczekiwania, od najmłodszych lat wykazując nienasycone pragnienie wiedzy. Jego pamięć była zdumiewająca. Potrafił przytoczyć szczegóły z tysięcy książek, czytać dwie strony jednocześnie, każdą innym okiem. Chłonął informacje jak gąbka, daty, wydarzenia historyczne, utwory muzyczne. Nic nie wydawało się poza jego zasięgiem. Mimo intelektualnych darów, Kim zmagał się z problemami motorycznymi, potrzebował pomocy w ubieraniu się i innych codziennych czynnościach. Jego umiejętności społeczne były ograniczone. Jednak jego łagodna natura i niezwykłe zdolności zjednały mu wielu. Życie Kima Peeka było świadectwem siły ludzkiego ducha. Pokazał nam, że niezwykłe zdolności mogą współistnieć z trudnościami. Jego historia nadal inspiruje i zadziwia. Historia Kima Peeka nie jest wyjątkowa. Wielu innych sawantów fascynowało świat swoimi talentami. Daniel Tammet, brytyjski sawant, posiada niesamowite zdolności numeryczne i językowe. Potrafi wykonywać skomplikowane obliczenia błyskawicznie i nauczył się islandzkiego w tydzień. Stephen Wiltshire, kolejny niezwykły sawant, to artysta-architekt. Z pamięci rysuje niewiarygodnie szczegółowe pejzaże miejskie po jednorazowym obejrzeniu. Jego prace są nie tylko dokładne, ale i poruszające emocjonalnie. Osoby te pokazują różnorodność zdolności sawantów. Niektórzy wyróżniają się w muzyce, inni w sztuce, a jeszcze inni w obliczaniu kalendarzy. Ich talenty często manifestują się w wysoce wyspecjalizowanych dziedzinach. Badanie tych osób pomaga nam zrozumieć spektrum ludzkich możliwości, kwestionuje nasze rozumienie inteligencji i podkreśla potencjał drzemiący w ludzkim mózgu.
Czwarta część. Wewnątrz umysłu Savanta. Perspektywy neurologiczne. Neurologiczne podstawy zespołu Savanta są złożone i nie do końca poznane. Badania sugerują, że może on wynikać z nietypowego rozwoju mózgu, prowadzącego do wzmocnionego funkcjonowania w pewnych obszarach. Niektórzy naukowcy uważają, że umiejętności sawantów drzemią w każdym z nas, tłumione przez dominującą półkulę mózgu. U sawantów uszkodzenie jednej półkuli może prowadzić do kompensacyjnego przerostu drugiej, uwalniając te ukryte zdolności. Badania neuroobrazowania wykazały różnice strukturalne i funkcjonalne w mózgach sawantów, często obserwowane w obszarach związanych z ich specyficznymi umiejętnościami. Na przykład sawant z talentem muzycznym może mieć zwiększoną aktywność w regionach mózgu odpowiedzialnych za przetwarzanie muzyki. Potrzeba więcej badań, by odkryć zawiłości zespołu Savanta. Zaawansowane techniki obrazowania i badania genetyczne niosą nadzieję na głębsze zrozumienie. Poznanie tych neurologicznych podstaw może utorować drogę nowatorskim interwencjom terapeutycznym. Piąta część. Uwolnienie potencjału mózgu. Wpływ badań nad sawantyzmem. Badanie zespołu Savanta ma głębokie implikacje dla neuronauki i psychologii. Kwestionuje tradycyjne pojęcia inteligencji i kreatywności, przesuwając granice naszego rozumienia potencjału mózgu. Badając procesy poznawcze sawantów, naukowcy mają nadzieję uzyskać wgląd w procesy uczenia się i pamięci. Ta wiedza może prowadzić do nowych strategii poprawy funkcji poznawczych u osób z niepełnosprawnością intelektualną. Co więcej, badania nad sawantyzmem mogą rzucić światło na plastyczność mózgu, czyli jego zdolność do adaptacji i reorganizacji. Zrozumienie, jak sawanci rozwijają swoje niezwykłe zdolności, może utorować drogę terapiom pomagającym osobom po urazach mózgu. Badanie zespołu Savanta to podróż w niezbadane terytoria ludzkiego umysłu, świadectwo niezwykłej zdolności mózgu do kompensacji, adaptacji i zaskakiwania nas swoim ukrytym potencjałem.